Mamy tu wodę taką, normalnie z kałuży. I załóżmy sytuacja kryzysowa. I co, ja mogę się napić takiej wody, czy jednak są jakieś argumenty, żeby tego nie robić?
Oczywiście, że można się takiej wody napić. Sam osobiście podczas dużo różnych ćwiczeń taką wodę sobie pozyskiwałem i nabierałem. Niemniej jednak musimy ją uzdatnić do picia, czyli musimy wykorzystać albo filtr do wody, jeśli posiadamy, jeżeli nie, to również tabletki odkażające wodę. Jeśli posiadamy, a jeżeli nie mamy nic, no to jedyna metoda, jaka nam zostaje, to po prostu przygotowanie tej wody, zagotowanie, tak żeby pozbyć się tych wszystkich zanieczyszczeń drobnoustrojów, które mogły nam by zagrozić. Także musimy tą wodę w pierwszej kolejności uzdatnić poprzez po prostu zagotowanie tej wody i taka woda musi się chwilę pogotować, około pięciu minut plus minus. Za długo też nie ma sensu z tego względu, że po prostu wygotuje nam się ta woda, a też nie o to chodzi, żeby w ogóle wody, żeby nie stracić, bo woda jak się gotuje, to wiadomo wyparowuje, więc yy, tracimy jakby tą wodę, a chcemy jej mieć jak naj jak najwięcej.
Mhm. Aha, tak.
Także myślę, że około pięciu minut wystarczy gotowania i jest woda uzdatniona do picia. Niemniej jednak trzeba jeszcze sprawdzić przed pozyskaniem takiej wody. Trzeba sprawdzić, czy nie ma w takiej wodzie zanieczyszczeń chemicznych, czyli nie ma jakichś plam, na przykład tak jak wylejemy benzynę do kałuży, to są różne kolorowe, takie tęczowe powiedzmy plamki.
Mhm.
To trzeba zwrócić uwagę, czy nie ma czegoś takiego tutaj właśnie w takiej wodzie, no bo jak ona jest zatruta już chemicznie, no to nic z nią nie zrobimy i takiej wody nie należy spożywać.
To jest ważne, co powiedziałeś. Chociaż jakbym tu miał jakąś trupa żaby, to też bym tego nie wypił.
Ja bym y, po zagotowaniu może spróbował.
Tak? <laughs>
<laughs> Jakby był już, y, że tak powiem, wóz albo przewóz, no to